Startowałam na Akademickich Mistrzostwach Polski z ramienia AZS-u. Udało mi się w klasyfikacji generalnej w mojej kategorii wagowej 69 uzyskać złoty medal i także w typach uczelni uplasowałam się w kategorii 69 na pierwszym miejscu.
Startowałem na Akademickich Mistrzostwach Polski, na których udało się zdobyć pierwsze miejsce w typach uczelni społeczno-przyrodniczych w kategorii do 105 kg.
W Akademickich Mistrzostwach Polski zajęłam drugie miejsce w klasyfikacji uczelni oraz piąte w klasyfikacji wagowej do 76 kg.
Ten sport nie jest za bardzo ekscytujący. Musi poświęcić dużą część swojego życia, czy to na dietę, suplementację, no i przede wszystkim te wielogodzinne treningi, żeby robić wyniki. Duża część tego to jest rutyna, którą jednak mimo wszystko pokochałam, bo dało to zalążek rozwojowi i takiego poczucia sprawczości, zwłaszcza dla kobiet jest to dosyć znaczne w tym sporcie, ponieważ czują, że mają siłę, że mogą dźwignąć i że to, co kiedyś wydawało się nierealne, jest tak naprawdę w zasięgu ręki.
Trójbój, odkąd zacząłem trenować go od 2022 roku, stał się większą częścią mojego życia. Aż na treningach spędzam tak od 3 do 4 godzin średnio i trenuję 6 razy w tygodniu. Taką radość mi sprawia po prostu dokładanie tych ciężarów, kilogramów na sztangę, nawet 2,5 kilo więcej to już sprawia ogromną radość.
Na co dzień pracuję oraz studiuję i dodatkiem moim dość znaczącym w życiu jest siłownia, gdzie staram się być przynajmniej 3 razy w tygodniu po 3 godziny. Lubię być bardzo silna po prostu i to mi daje właśnie tego kopa. I też mnie uspokaja po części, bo jest miejsce, gdzie mogę się wyżyć.